Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejny materiał na kanale, kolejny materiał mówiący o klawiaturze gamingowej, a dzisiaj dość specyficzny produkt firmy Viper, a jeżeli powiecie Patriot Viper albo Patriot, to też się nie pomylicie. Otóż dzisiaj Viper V siedemset trzydzieści, czyli klawiatura z czerwonym podświetleniem i brązowymi przełącznikami. Co więcej o niej? No to zapraszam. Klawiatura z brązowymi przełącznikami i czerwonym podświetleniem L E D, kilka trybów świecenia, podkładka pod nadgarstek, klawisze multimedialne. Viper Gaming V siedemset trzydzieści to miała być chyba klawiatura, która będzie alternatywą dla V siedemset siedemdziesiąt z pełnym R G B i odczepianą podkładką, ale o tym za chwileczkę. Zacznijmy od początku, czyli trochę od wyglądu. No i ten wygląd już zwrócił moją uwagę jeszcze przed odpakowaniem jej z kartonu, ponieważ karton od klawiatury jest niezmiernie duży, a wszystko przez to, że mamy tutaj nieodczepialną podkładkę pod nadgarstki. Ok, dla jednych to będzie plus, dla drugich będzie to minus. W moim przypadku jest to absolutnie minus, bo tak, używam podkładek pod nadgarstki, ale to, że nie mogę jej odczepić, to jest coś, co trochę mnie irytuje, troszkę nawet denerwuje i nie powinno tak to wyglądać. Sama klawiatura to plastik, na który osadzono aluminium szczotkowane i te aluminium nazwano już nie pierwszy raz zresztą przy klawiaturach aluminium lotniczym. Cokolwiek to znaczy. To nie mam pojęcia, podobno jest po prostu lżejsze i dlatego nazywa się lotniczym. Klawiatura dzięki temu jest bardzo sztywna i to jest absolutnie jej plus. Całkowicie się ta klawiatura nie wygina, nie trzeszczy w żaden sposób. Co innego niestety nieszczęsna podkładka pod nadgarstek. No tutaj praca tego w takim zakresie nacisku jest bardzo duża, ale nie jest to wyczuwalne podczas grania. Czarny, czerwony plus aluminium to jest kolorystyka tej klawiatury, czerwone podświetlenie, kilka trybów pracy, ruchome, statyczne, możliwość regulacji wszystkiego, co zresztą zobaczycie w odpowiednich przebitkach. Wygląd ogólnie klawiatury, gdyby nie ta odczepiana podkładka, byłoby super, a byłoby jeszcze lepiej, gdyby nie tył tej klawiatury, który wygląda jak źle stuningowany wiejski samochód. No to już nie jest ten czas i miejsce, żeby robić takie elementy w klawiaturach. Przynajmniej dla mnie. Ja jestem zwolennikiem prostej bryły, prostego kształtu, prostokąta najlepiej, na którym są osadzone klawisze z przełącznikami i to jest najprostsze rozwiązanie. Kabel w oplocie, wpasowujący się w kolorystykę tej klawiatury czarno-czerwony. Bardzo fajny ten oplot, przyjemny. Na końcu filtr ferrytowy i pozłacana końcówka. Mamy też specjalnego rzepa, którym możemy sobie nadmiar kabla spiąć i poukładać go ładnie na naszym biurku. Na kartonie Dość skąpa ilość informacji, natomiast możemy tam zobaczyć, że klawiatura wychodzi w trzech wariantach, jeżeli chodzi o przełączniki. Do mnie trafił model z brązowymi przełącznikami, natomiast próbowałem chyba z dwa dni znaleźć informację, jakiego rodzaju są tutaj zamontowane keycapy i nie wiem, czy to jest A B S, czy to jest P B T, ale wydaje mi się, że będzie to po prostu A B S. No to będzie raczej A B S, to nie będzie P B T Double Shot na pewno. Sam keycap jest dość szorstki, na pewno jest pokryty, y, jakąś matową powłoką, która fajnie leży na palcu, a w sumie bardziej przycisk leży fajnie pod palcem. Trafiamy z łatwością w te klawisze, nie zjeżdżamy z nich, nawet jeżeli gdzieś tam jesteśmy lekko już zmęczeni i gramy dłuższą chwilę, to ręka nie zjeżdża z tych klawiszy, to też jest chyba plusem. Przełączniki. Brązowe przełączniki marki Kailh, liniowe przełączniki, jej aktywacja na poziomie dwóch milimetrów, od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu gramów siły trzeba włożyć, żeby ten klawisz zaktywować. Bez tego charakterystycznego kliku z racji liniowej charakterystyki pracy, wlutowane w podstawę, więc w przypadku awarii przełącznika albo odlutowujemy go i wlutowujemy nowy, jeżeli potraficie, jeżeli tak jak ja nie potraficie, no to szukacie nowej klawiatury. Nie pasuje mi z kolei tutaj to, jak właśnie ten keycap jest zamontowany na przełączniku. Ja bardzo nie lubię tego momentu, kiedy wciskamy przycisk i on uderza albo o podstawę klawiatury, co się w tym przypadku nie dzieje, albo uderza dość wyraźnie o sam przełącznik. Chodzi po prostu o to, że keycap jest tak wysoki, a konkretnie nawet jest tak niski, że podczas wciśnięcia do aktywacji on uderza w plastik, jest takie nieprzyjemne uczucie. Czasami może to nawet powodować jakiś dyskomfort, jeżeli bardzo szybko wklikamy. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, klawiatura jest dość cicha. Ten brązowy przełącznik robi swoją robotę. W moim, w moich warunkach domowych była ona dużo cichsza niż klawiatura, z której korzystam na co dzień. Nawet moja żona powiedziała, że o, masz nową klawiaturę, bo pracuje dużo ciszej, więc jest to wręcz odczuwalne, a nawet słyszalna zmiana, jeżeli przechodzimy z Cherry Red na Kailh Brown. Ogólnie przełączniki Kailh to są przełączniki, z którymi mam dobre wspomnienia, ponieważ pierwsza klawiatura mechaniczna, którą zakupiłem, właśnie była na takich przełącznikach, tylko że niebieskich, posłużyła mi bardzo długo. Tutaj producent gwarantuje pięćdziesiąt milionów kliknięć, więc to standardowy wynik przy, mm, przy przełącznikach. Spójrzcie sobie teraz na przebitki, jak wygląda ta klawiatura. Posłuchajcie jej nawet przez chwilę, jak jest podczas pisania, nie będzie żadnej referencji, będzie sama ta klawiatura, żebyście usłyszeli tylko ją i to tyle chyba. Zawartość opakowania to sama klawiatura Viper V siedemset trzydzieści, ale też szybki przewodnik i naklejki Viper, które zostały schowane w eleganckiej czerwonej kopercie. Wymiary klawiatury to dwadzieścia dwa na czterdzieści pięć przecinek osiem centymetra na cztery przecinek cztery centymetra. Waga tysiąc sto gram. Funkcje N-Key Rollover oraz Anti-Ghosting, podświetlone klawisze L E D, pięć profili oświetleniowych, sześć przycisków z efektami świetlnymi L E D, osiem klawiszy multimedialnych, wysokiej klasy obudowa.
No i to tyle, jeżeli chodzi o specyfikację, którą producent podaje na stronie oraz podaje ją na opakowaniu oraz w instrukcji obsługi. No, dość mało. Nie zawiera to skomplikowanych opisów. No, mamy informację o anti-ghostingu i N-key rolloverze, ale to jest raczej standard przy gamingowej klawiaturze, ponieważ nie wyobrażam sobie, żeby klawiatura, która wychodzi i jest nazywana gamingową, bo ma na przykład podświetlenie L E D i mechaniczny przełącznik, nie miała funkcji anti-ghostingu. Tutaj ten anti-ghosting dotyczy stu czterech klawiszy, więc wciśnięcie wszystkich klawiszy naraz na klawiaturze zostanie zarejestrowane przez komputer i do niego po prostu przesłane. Co do podświetlenia. Dobrej jakości L E D, ładnie wyglądają. Ja korzystałem raczej ze statycznego podświetlenia. Powiem szczerze, że już w klawiaturach podświetlenie statyczne to chyba takie, które najczęściej wybieram, bądź ten tryb Rainbow, jeżeli jest to klawiatura R G B. Tu mamy czerwone podświetlenie. Są momenty, w których klawiatura nie daje rady z tym podświetleniem, no może nie klawiatura, a konkretnie L E D nie dają rady z keycapem, chociażby na spacji, gdzie mamy cztery takie kreseczki naznaczone, a tylko na dwóch widzimy podświetlenie, na dwóch skrajnych jest ono dość słabe. W instrukcji obsługi znajdziemy informacje o dedykowanych klawiszach służących do zmiany trybu podświetlenia oraz jego intensywności i prędkości. Mamy też możliwość nagrania swojego podświetlenia i to jest moment, w którym brakuje mi aplikacji, ponieważ jeżeli mamy taką dość skomplikowaną funkcję jak zarządzanie oświetleniem z pozycji klawiatury, zdecydowanie wolałbym bardziej mieć do tego aplikację. I tak wiem, że ta aplikacja służyłaby tylko i wyłącznie do podświetlenia, ale czemu nie? Firma Viper posiada też inne produkty, chociażby myszkę. Można by wydać jeden sterownik służący do chociażby organizacji podświetleniem tego, co się dzieje na naszych produktach. Coś takiego jest zawsze mile widziane wśród graczy i na pewno byłoby z chęcią używane, ale wiadomo, dedykowany sterownik to są dodatkowe koszta. A jeżeli chodzi o koszta w tej klawiaturze, to wydaje mi się, że ta klawiatura jest troszkę uboższą wersją V siedemset siedemdziesiąt, który jest z pełnym R G B i chyba nawet na podobnych przełącznikach. Nie wiem, nie testowałem, nie oglądałem. Warto dodać też, że ta klawiatura wyszła dawno temu, ponieważ pierwsze testy były już ponad cztery lata temu na YouTubie. Od tego czasu zmieniono wizualnie karton, chyba że karton na Europę wygląda inaczej niż karton na Stany, co też jest bardzo prawdopodobne. Klawiatura niestety jest jedną z tych, których nie poleciłbym. Sam Viper nazywa ją jako Novice i teraz nie wiem, czy ten Novice, czyli to oznaczenie, że klawiatura jest dla początkujących, oznacza to, że daliśmy Ci brązowe przełączniki i jednokolorowe, e, podświetlenie, żebyś zapoznał się z klawiaturami mechanicznymi, bo jesteś takim novice'em, Czy może jesteś początkującym, więc dostaniesz fajne przełączniki, a na resztę ci poskąpimy, bo damy ci jeden kolor podświetlenia, kilka trybów, brak sterownika, brak kluczyka do wyciągania keycapów, zrobimy nieodłączany podkładkę pod nadgarstek i wbudujemy ci klawisze multimedialne do obsługi tak naprawdę muzyki i dźwięku, zamiast dać ci chociażby pokrętło i zwykły przycisk mute, w sensie pokrętło do zmiany głośności i przycisk mute, żeby wyciszyć wszystkie dźwięki w systemie. No ale jest to jednak klawiatura, która została wydana około cztery lata temu, więc na tamte czasy też może takich rozwiązań nie stosowano. To, czego mi brakuje po tych czterech latach, to jest zdecydowanie zmiana ceny, ponieważ ta klawiatura jest w granicach trzystu złotych, gdzieś dwieście pięćdziesiąt dziewięć widziałem, widziałem, ale zdecydowanie dwieście osiemdziesiąt dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest zdecydowanie za dużo na to, co oferuje nam ta klawiatura. Ja zdaję sobie sprawę, że koszta produkcji klawiatur wcale nie są tanie i że na pewno te L E D y i przełącznik plus ta mm, świetne aluminium, e, Boże, lotnicze, nigdy nie mogę tego zapamiętać, to są koszta, które wymagają jakiegoś zwrotu, ale w tej cenie znalazłbym spokojnie kilka, jak nie kilkanaście klawiatur, które zaoferują dużo więcej niż to, co robi Viper. Nie chcę też mówić jakoś strasznie źle, bo klawiatura spełnia wszystkie swoje wymogi. Przede wszystkim pamiętajcie, to jest brązowy przełącznik, więc on jest cichutki i delikatny. Nie ma trzeszczenia na klawiszach, chociażby na spacji, co jest najczęściej obserwowalne w momencie, kiedy ten przełącznik jest jakiejś niskiej klasy i, i wsporniki też nie domagają. Tu oczywiście nie ma jakiegoś mega smarowania, te smarowanie można by przeprowadzić sobie samemu, ale mimo wszystko mamy dobry produkt, ale w zdecydowanie za wysokiej cenie. To chyba wszystko, co bym chciał Wam powiedzieć o tej klawiaturze. Podsumowując, nie jest to najgorszy sprzęt, ale zdecydowanie za drogi, więc jeżeli traficie go na jakiejś fajnej promocji w cenie, myślę, do dwustu dwudziestu do dwustu pięćdziesięciu złotych, to można by się o nią pokusić, żeby gdzieś ją komuś sprezentować albo zacząć z nią swoją przygodę w gamingu. Na pewno nie zawiedziecie się, jeżeli przeskakujecie z membranówki albo półmembranówki na mechanika, to będziecie zadowoleni, a szczególnie jeżeli lubicie cichą pracę klawiatur. Z mojej strony to wszystko, dzięki serdecznie, że byliście po raz kolejny. Życzę Wam miłego dnia, tygodnia, wieczoru, weekendu, czegokolwiek. Do usłyszenia.